Standardowe rozpoznanie, 3 otwory 4-metrowe. Jesteśmy w dolinie dużej rzeki, na takim lokalnym, podniesionym wale piaszczystym. No i tutaj ta granica tego wału idzie. Widać, jak tu nam się zwiększa bardzo ilość organiki. Swoją drogą ciekawe, czy ten budynek obok, na czym on tam stał. No nic, jedziemy w teren, zobaczymy, co nam tam wyjdzie.
Tym razem trochę inne rejony. Jesteśmy w dolinie Bugu. Jedynka odwiercona, dwójka odwiercona. W trójce pierwszy metr. 40 cm gleby piaszczystej. A poniżej do pierwszego metra mamy tutaj piasek gliniasty zasadniczo. Jednak tego zailenia nie ma zbyt dużo. Dużo za to grubszych ziarn, czego nie było w pozostałych dwóch, bo tam mieliśmy piaski drobne z przewarstwieniami tylko zaglinienia. Dobra, jedziemy głębiej. Poniżej pierwszego metra kontynuuje się nam piasek gliniasty. Tutaj traci coraz bardziej zawartość frakcji lastej, by na 1,50 m przejść w piasek średni plus piasek drobny. I to jest już średnio zagęszczone. Oczywiście wszystko nawodnione, wody mamy tutaj na głębokości 92 cm. I tak, 2 metry w dół mamy żwir. Poniżej 2,5 piasek średni plus piasek drobny. I poniżej 3,5 metra zaczyna się już sam piasek drobny. Zagęszczenie bardzo jednolite. No i ogólnie patrząc, co tutaj mamy i wiedząc, że jesteśmy w dolinie dużej rzeki, no można było się spodziewać torfów, jakiejś organiki, namułów, byłby problem. Ale wyszło całkiem nieźle. Ta góra jest trochę luźniejsza, reszta jest bardzo podobna w każdym z otworów, także grunt jest nośny. No ale woda jest problemem jak zawsze, więc ja tu sobie nie wyobrażam nic innego jak płytę. Chyba że ktoś się chce bawić w tę izolację.